Tak, oto jesteśmy w środku. I jest tu odrobinę bardziej pusto niż w tej poprzedniej siedzibie. Myślałem, że będzie tu więcej ludzi, a tak ludzi lasu, a tak to tylko dwa króliki. Dobra, mniejsza. I teraz zapytamy szarego liścia o mężczyznę w szarości. Czyli to, po cośmy się tu fatygowali.
Nie było szans, żeby dzisiaj chmury zebrały się na północy, a moja fajka przestała działać. Znowu przyszedłeś, człowieku? Chcesz zrobić dobry uczynek?
Zależy, co masz na myśli.
Strzałkę, którą znalazłeś w zwłokach? Zwróć ją zielonemu klanowi. Zniszczymy ją naszym zwyczajem.
Och, mogę ci oddać strzałkę, nie ma problemu. Ale chciałem cię o coś spytać, wodzu. Czy twój szczep wie cokolwiek o człowieku ubranym na szaro? Być może widziałeś osobę, która zasłania swą twarz.
Och, człowiek, który zasłania swą twarz! Ten, który patrzy na chybiony wygląd esencji. Sarna biegnie do wodopoju, ale wpada w dziurę z ostrą dzidą.
Mój mózg działa za wolno, czy co?
Tak.
Jeleń nigdy nie zrozumie pieśni jednorożców. Człowiek nie zrozumie mowy lasu. Spróbuję ci to wyjaśnić. Widzieliśmy tą osobę zarazem z zakrytą, jak i odkrytą twarzą.
Jak wygląda bez swojego przebrania?
Ta osoba nie wygląda jak ty. Myślę, że teraz ludzi nazywacie kobietami. Jej włosy były białe niczym śnieg.
Kobieta z białymi włosami to magiczka Diera. Więc to ona rozkazała zabić Snupa, który prawie odnalazł księżniczkę. To oznacza, że Diera jest porywaczem. Gdzie potem mogła pójść? Co zrobiła?
Czasami spotyka się z ludźmi, którzy mieszkają na zachodnim brzegu jeziora, ale częściej chodzi wokół jeziora od wschodu aż do bramy, blokującej przejście do opuszczonych kopalni. My nigdy dalej się nie zapuszczamy. Za tą bramą są ludzie w żelaznych zbrojach. Jednak to nie są strażnicy z miasta.
Opuszczone kopalnie, uzbrojeni mężczyźni. Wygląda na to, że tam przetrzymują księżniczkę. Czyżby... Być może jestem w błędzie, ale istnieje sposób, żeby to sprawdzić. Muszę wrócić do miasta i niewinnie spytać Dierę o tę kopalnię. Jeśli zacznie unikać odpowiedzi, znaczy, że prawidłowo odgadłem.
Tak, gratuluję, Zak. <laughs> Tak, mój mózg również działa za wolno, żeby zrozumieć szarego liścia, ale sarna biegnie do wodopoju, więc... <laughs> Dobra, więc najwidoczniej w zielonym klanie nie ma kobiet. Są sami tacy, tacy. Naprawdę ciekawe, jak się rozmnażają. Nie wiem, nie wiem. Ale nie zagłębiajmy się w takie tematy może. I skupmy się na tym, że Zak od razu pierwszą kobietę, która ma jasne włosy. Nie wiem, w tym mieście jest więcej kobiet o jasnych włosach, przynajmniej tak mi się wydaje. A Zak od razu skojarzył Diera, ale przynajmniej jest na tyle w porządku, że chce to jeszcze sprawdzić, czyli ją wypytać. No, lepiej niż jakby <laughs> od razu chciał ją zabić, więc to jest plus dla niego. No i mamy nowe zadanie, kolejne, popychające nas w fabule. I proszę bardzo, ostatni wreszcie ostatni poziom zdrowia wykupię sobie za 18 tysięcy i mam 228 punktów zdrowia bez siły, czyli bardzo wiele. Przepraszam. I Brisenowi dodamy kolejny punkt do broni kontaktowej i tak samo Mariannie. Niezbyt to szybko idzie, ale zawsze punkt do punkta już ma 101, a Brisen 85. Chyba że... No nie, 85. Nawet Zuku ma 26. <laughs> Brisen jest fajny. Dobra, ale... A. <clears throat> Przepraszam was, że się tak troszkę ten, ale... Proszę, rozbiorę ich odrobinkę, żeby sobie ułatwić tutaj zadanie.
Tak?
I wreszcie możemy wszyscy biegać. Dlaczego to zrobiłem?
Tak się zastanawiam, będę mógł sobie...
Ano dlatego, że chcę pozbyć się tamtego trolla. Oczywiście mógłbym wam pokazać, jak to pokonać te wszystkie jednorożce, ale no, widzieliście, jak się używa fajerwerków, więc
Zrobione. Nie mogę biec. Drodze! Nie mogę już dłużej biec.
nie widzę takiej potrzeby. Po prostu najpierw wyciągnę wszystkich tych... Oj.
Muszę odpocząć.
Zrobione.
Nie, to niemożliwe.
Dobra, to było słabym pomysłem. Myślałem po prostu, że jeszcze nie jesteśmy tak daleko. Ale tak jak mówię, po prostu wyciągnę po kolei każdego jednorożca fajerwerkami, no i walnę go ciosem w plecy.
I moje nogi nie są zrobione z żelaza.
A gdy skończę z jednorożcami, no to tych zwykłych ludków lasu to mogę zaatakować w otwartej walce, bo nie będą stanowić problemu.
Nie mogę biec.
Dobra, i teraz zobaczmy, Jak się sprawa będzie miała, gdy załatwimy go ciosem w plecy, ale na razie nie mogę tego ciosu w plecy wykonać, gdyż Zak nie ma siły na sobie i nawet w ogóle nie trafił z tego wszystkiego. Jeszcze co gorsza, w tym toporze nie ma osłabienia, więc... Więc jest trochę problematycznie.
Nie mogę.
Ten troll naprawdę sprawi mi więcej problemów, niż się można było spodziewać. Ale w końcu go zabiję i to będzie koniec tego odcinka kolejnego. Ugh. Dobra, nie będę zoomował. Co ma lepsze obrażenia? Ta pałka? Wow, zdecydowanie pałka. Dobra, F5 i biegniemy. No, tylko że w mieczu jest osłabienie, więc użyję miecza. Ra, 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 ra.
Mogę już dłużej biec.
Aaaa. Kurczę! Strasznie się blokuje teraz. Zablokowany jestem na tym trollu. Uff, za dużo czasu tu spędzam. Jeszcze mam tu... A, dobra. Dobra, dobra, dobra. Bądźmy dobrej myśli. Zapis. I... Aha, tylko... Nie, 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 dobra. Nie przemyślałem sprawy. Nic nie myślę. Przecież jak ściągnę Zakowi tą zbroję, no to on nie będzie mógł biegać. A Zak bez Nie tak. Gdy ściągnę Zakowi zbroi, nie będzie on miał siły, gdyż on ma tą siłę właśnie w zbroi, więc po prostu zrobię to, co zrobiłem, czyli dam mu różdżkę Nai, która będzie rzucać na niego siłę.
Tak? Nie mogę tak. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne, nie mogę już dłużej biec.
Proszę, 274 punkty?
W porządku.
Bo jeszcze... No, bo wczytałem przed dodaniem mu...
To koniec. Jestem zmęczony.
Tak, przed dodaniem mu tej umiejętności, ale to już dodam poza wideo, bo już to widzieliście. I tak tutaj się zaczaję, ale oj, naprawdę muszę wam powiedzieć, że
Tak.
Oczywiście.
teraz już mam opracowaną strategię, ale męczyłem się tutaj po raz kolejny jakieś naprawdę dość dużo czasu. Więc teraz wam pokażę, jak ta próba się udała.
To, co trzeba zrobić, to właśnie biegnąć za tym trolem, ale niezbyt blisko, bo wtedy on nas usłyszy i dopiero gdy się zatrzyma, wtedy możemy wykonać, o kurczę, ostateczny cios, ale chyba teraz mi to nie wyszło za bardzo. No właściwie tak, sam Zak wystarczy. Nie wiem, czy nie za daleko jesteśmy. Tak, właśnie. Za daleko, za daleko. Pozwoliłem mu odbiec. Może teraz będzie dobrze.
Nie mogę biec do...
O, no, widzieliście, brakło kapkę. No ale teraz, gdy wreszcie mam pomysł na zabicie tego trolla, to tylko kwestia czasu i szczęścia.
Nie mogę biec. Drodze!
Kurczę, znów się nie udało, no. Dobra, spróbuję troszkę inaczej to pobiec.
To nie jest.
No ale no z takim ciosem w plecy Zak to gdzie do trolla się pchasz? Z takim to byś goblina na gipad nie ubił. Przedtem udało mi się właśnie wykonać taki cios w plecy, który zabił trolla i proszę bardzo, teraz mi się również udało. I całe szczęście. Proszę, martwy troll.
Tak się zastanawiam,
I kolejny. No ale na szczęście to jest tylko młody troll, więc... No, więc nawet takiego Zakowi nie udało się zabić. Hańba. Hańba, wstyd i hańba. Gdzie jest reszta drużyny? Biegiem, biegiem. No, ale po co w ogóle tutaj chcę się udać? A to po to, żeby zabić te trolle? Nie. Po to, żeby sobie ten ślepy tygrys mnie zobaczył. Tu jestem. Kici, kici. Tak, wycofam się za naszych wojowników. Mam nadzieję, że oni w międzyczasie poradzą sobie z tym trolem, zanim on zabije Zaka, bo widzę, że Zak słabo, słabo wszędzie. Dobra. Jakoś sobie da radę. I tu jest jeszcze drugi tygrysek, którego również wypuścimy na Zaka. I zabijemy. Tak, żeby oszczędzić trochę tego czasu, no bo sobie oni naprawdę to jest prawie, że... No nie, właściwie to jest losowe, kiedy oni wreszcie go ubiją. Przy odrobinie szczęścia.
Nie, nie, nie. No. I to, co mamy tutaj ciekawego w tej lokacji, jest to...
Nigdy cię już nie zobaczę.
No właśnie, nigdy już nie zobaczymy trolla na Ingos. Naprawdę. Nie, dobra, kogo ja oszukuję? Jeszcze będą masy trolli to gorszych.
Tak?
Ach.
Nie daję rady.
Ja też już nie daję rady z tymi trollami. No, ale to wszystko w tym odcinku, gdyż tutaj wykonałem kolejną, już ostatnią, tym razem naprawdę ostatnią misję we Włościach Karansula, czyli mieliśmy odszukać ziemiankę i przeszukać ziemiankę, tak. Opuszczone siedliszcze, tak. I Malią, i właśnie zdobyliśmy ciekawy przedmiot, ciekawą runę, dodatkowe cele, no więc C++.
Oczywiście.
<laughs> No, taka runa. I tyle.
Jestem zmęczony po tym biegu.
Moje nogi, że nie są zrobione z żelaza.
No, to do zobaczenia.